Chłopie. Nie chcę go zerwać, bo to walczy.
Może salmon?
Powolutku, powolutku go chłopie pracuje.
O k***a.
<laughs>
Zmęcz go.
I know. Nie no, czapkę będę wyglądał jak łowca.
Bo może podbieraka wyciągnę.
Wyciąg, no. O chłop.
O k***a, czekaj. No i podbierak, podbierak, podbierak.
Nie mi splatało tylko. O kurwa. Odpuściłem go, że wiesz co. Ale walka. Nagrywasz?
Ta.
Ło, szczupak.
Ja p***ole.
Łap.
Mały podbierak, chłopie. O chłopie. Wiesz, ile on waży?
Nie chcę wiedzieć.
Miarkę mamy za krótką. trzydzieści dwa, trzy, trzydzieści cztery incze będzie.
Na ograj go. Masz?
No.
Ładnie?
Ładnie, bardzo ładny. To jest ryba.